Cześć siemanko, z tej strony Miłosz, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić helikopter strzelający rakietami. Więc pierwsze, co musicie zrobić, to musicie przyjść na jakąś dużą przestrzeń, bo na małej przestrzeni po prostu Wam to nie zadziała. I teraz wpisujecie kod. Dwa razy kółko, kółko, L1, później kółko, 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 L1, L2, R1, trójkąt, kółko i trójkąt. I jak widzicie, helikopter nam się respi. Możemy sobie do niego wsiąść i teraz jak to? Guzikiem R2 wlatujecie wyżej i jak tutaj możecie strzelać. Na razie ja strzelam jakimiś takimi pociskami, ale zmieniacie sobie na rakiety i teraz wam strzelacie sobie rakietami. I właśnie tak nagrywam, bo fajny po prostu patent. I możecie sobie polatać i postrzelać rakietami. To do następnych, trzymajcie się, cześć.